Fajny dzień, żeby sobie poglądać telewizję. Teraz leci w programie taki fajny program Lavacation, gdzie, gdzie no, w którym no, jacyś uczestnicy muszą wytrzymać jak najdłużej w gorącej wodzie jeziora Brookhaven. Ale normalnie ten program jest tak normalnie, no tak dobry, że już wyszły, wyszły jego trzy sezony normalnie. No trzy sezony tego serialu wyszły. Jeszcze, za, jeszcze one, jeszcze ci uczestnicy dostają dużo kasy za to. O, co to za życie sobie tak oglądać? Ha! Halo! Co? Mu, jest zła wiadomość, mówiąc o tym policjancie. No co będą się utopił w tym jeziorze, no daj spokój! Mój szpiegu. Ale jest problem, no bo go nie ma w basenie i znalazłem jego ślady prowadzące do lotnisko. I jeszcze zlokalizowałem jego komórkę. What? Jak on w ogóle komórka mi się nie, nie, mu, się nie zamoczyła? No nie wiem, zlokalizowałem mój teraz. Z- Widzę, że w samolocie naszym prywatnym leci teraz do Brookhaven trzy, czy do twojej bazy. O nie, zatrzymaj go jakoś, ale jak jestem na tym Brookhaven? No to weź mój prywatny helikopter albo odrzutowiec, co tam masz pod ręką, no i no strzel w ten samolot, nie- żeby się gdzieś rozbił na jakiejś bezludnej wyspie. No serio, szefie? Tak, tak, tak zrób, nie bój się. Do widzenia. Do widzenia, szefie. Och, co to ma być? To normalnie przerywa mi mój ulubiony program. Och, a teraz mogę sobie kontynuować. No nie no, ten cwaniaczek musiał normalnie no wynurzyć się z tej wody i pobiec na lotnisko, no i wsiąść do samolotu prywatnego, który leciał do Brookhaven trzy. O, oszaleje. Uff, no nie no, a szef już na to nie reaguje, mówi, leć sobie żydowcem lub helikopterem. Och, jeszcze nie umiem latać takimi rzeczami. Och. A ten gościu wziął ostatni prywatny lot do Brookhaven trzy i więc to był taki jeden, jedyny lot do Brookhaven trzy. Już więcej ich nie ma. Och, no, nie no, szaleję. Czy on mi tak gada, jest taki, jest takim cwaniakiem normalnie, norm... oszaleję z nim. Hm. No, jestem nadal w tym Brookhaven. Ej, a w ogóle co to mają być za znaki? Że, o, o, nie chyba wiem, no chyba tam jakaś budowa trwa za lotniskiem, ale chyba to nieważne.
What, co to ma być, no? Ej, no, gu, gu, jak, jacyś budowlańcy postanowili, że nagle zaczną budowę za lotniskiem, chyba o tym słyszałem. Ale teraz się na tym nie skupiamy, że budują coś tam, tylko na tym, jak zaatakować ten samolot, jeśli on mi już odleciał spod nosa. Już go nie, nie dam rady dogonić. A na Brookhaven nie żadnego helikoptera tutaj. A nie mam nawet karty. Nie umiem nawet kontrolować takich pojazdów. A ten samolot, który tutaj stoi, jest do Brookhaven dwa, a nie do Brookhaven trzy. Uff, oszaleję, no, oszaleję. Ej, a w sumie sprawdzę tutaj kontrolę lotu. A, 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 a. Może jeszcze, może jednak jest jeszcze taki. O, tam dziewczyna sobie chyba jeszcze się skręci. Nie no, tam kart, karta głupio, no. Aż tutaj cwaniaczki zostawili. Dobra, już tutaj idę. O, o, już tam wieży tutaj na lotnisku obserwacyjnej. Wow, jakie to miejsce jest przepiękne. Ej, tutaj, może tutaj sprawdzę kontrolę lotu. O, dobra. Nie, no nie, jest tylko takie do startowania. A już jakieś dokumenty. Na tych dokumentach wpiszę, że kolejny lot do Brookhaven trzy jest jutro rano. Serio? Jutro rano dopiero no, kolejny lot do Brookhaven trzy. No nie. Ej, a chwila, ej, chwilę, tam jest jakaś budowa. A, chyba... Ej, tam jeszcze jakiś człowiek chodzi. Po... A, w sumie. Tam jakiś człowiek chodzi. No, ej, czyli tam, i te znaki pokazywały tam, tą budowę. O, sprytne. <laughs> Ale dobra, budowa jest nieważna, a kolejny lot jest dopiero jutro. Jutro rano normalnie. Nie mogli lepszej wybrać normalnie. Ale w sumie wpadłem na super pomysł. Przecież mogę pójść po tego drona.
O, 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 o. Do, szyb, prędko do tego drona idę. Ja, ha, a, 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 a. Jak fajnie się leci, widzowie. Jak fajnie, normalnie. Ale już jestem troszkę zmęczona. W ogóle siema, siema, widzowie. Ja już w ogóle, ja w ogóle już, wiesz, ja, tych, ja już cztery tygodnie lecę do tego Brookhaven trzy normalnie. Cztery tygodnie. Można oszaleć z tym lotem długim. Ło, jeszcze tak samolot trzęsie. No ale przynajmniej lecę prywatnym samolotem, który sam się kieruje w sumie. No, ech, jak fajnie. A. Ale w sumie ciek- ciekawe, że akurat nikt nie korzysta z tej linii lotniczej Brookhaven Fly. Ech, ale nieważne. Ale w sumie ten lot mi się tak dłuży trochę. No taki nudny. Ach, nie mam co robić. Ale przynajmniej z daleka od tego monstrum. Normalnie, no z daleka. I przynajmniej lecę do tego głównego, głównego szefa tej głupiej korporacji bio, biolo, Biologies, no który, no który no rządził tą firmą. No ale w sumie, w sumie tamten szef, którego go pokonałem, to chyba, to ten szef to chyba był taki, to, to było tylko dopiero, dopiero początek. Bo ten, bo ten szef, którego pokonałem, to był pierwszy szef tej firmy, a ten, do którego lecę, to ten drugi szef, czyli zrobi, czyli zatrudni nowego szefa. Aj, jacy ci są mądrzy, ale ja i tak go zaaresztuję i zniszczę tą firmę na dobre. A, myślą, że mnie przechytrzą, a mam nadzieję, że nie, haha, to już nigdy mnie nie przechytrzą normalnie. Ha, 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 ha. Drodzy pasażerowie. Ej, co to ma być za głos? Przecież nikogo nie ma w pokładzie. Lot... Za. Co jest? Halo? Za dziesięć godzin dolecimy do Brookhaven trzy, więc proszę o cierpliwość. Och, za dziesięć godzin dolecimy dopiero. Oszaleć można. Dobra, ale jednak muszę poczekać. Dobra, już jadę.
Jeszcze sobie zmieniłem fajną fryzurę. Och, moim autem sobie jadę fajnym. Och, teraz szybko, muszę szybko wjechać na jakąś górę normalnie. I resztę muszę iść na pieszo. Sorki auto, muszę cię zostawić. O, no dobra. Coś tego typa muszę wchodzić na tą górę zamiast normalnie lecieć luksusowym samolotem. Jaki noob to. Jakiś noob. Okulary mi jeszcze spadły. Ło, ja latam. Super. O, o. Lecę! Prędko, szybko w stronę samolotu! Prędko! Prędko! Szefie! Co? Dogoniłeś tego? Jeszcze nie, ale zaraz go dogonię. Właśnie wziąłem drona z najbliższej góry. Och, to super! Teraz go dogonisz to, tym dronem. Ech, ale szefie, ten dron jest zbyt wolny. No to rozumiem, że jest zbyt wolny, ale... Ale zrób to dla mnie i dogoń go tego. O dobra, dobra, szefie, no dobra. Ej, już chyba z daleka go widzę, ale z daleka jeszcze daleko. Widzę go za szyb samolotu. Och, to super! Jak będziesz na miejscu, to mi daj znać i go, jak rozbijesz samolot. No dobra, szefie. Spełnię każdy twój rozkaz. <laughs> Och, jak się fajnie leci. Oglądam sobie telewizję nad w samolocie. Jak fajnie normalnie. Już mu zostało mało godzin, żeby dolecieć do Brookhaven trzy, więc szybko zepsuję plany tego łajdaka. <laughs> Jakie to będzie super. Psucie planu takiemu łajdakowi jak on się należy. Jak fajnie. Dobra, idę do toalety. Ej, co to był za odgłos? Ej, słyszałem taki od, no, odgłos na, jak byłem w toalecie, taki jak... Chwila, co się dzieje? Chwila, czemu wywaliło korki w samolocie? Awaria, awaria, awaria samolotu, awaria, awaria. Chwila, co się dzieje? O nie, no alarm się aktywował. Zaraz spadnie samolot.
Prędko! Szybko muszę zapanować nad samolotem! Ale ja nie umiem kierować nad samolotem! To automatyczne! Wow! Samolot się trzęsie! Szybko, no unieś się jakoś w samolocie! Ho, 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 ho! Mam cię! Chwila. Kto to był? Haha, może mnie nie widzisz, ale jestem na zewnątrz samolotu i właśnie zniszczyłem silniki. A ty kim jesteś? Jestem sz- szpiegiem i właśnie zniszczyłem ci samolot. A, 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 a. Jak to wy... Ten samolot zaraz się rozbije na bezludnej wyspie. Ha, to taki z ciebie na policjant i nawet nie umiesz kierować normalnie samolotu. A bo ja nie umiem kierować samolotami. Wow! Zaraz się rozbije. I to dobrze, i nie będziesz żył. Ha, ha. Nigdy nie poplączesz planu mojemu szefowi. Hy, hy, ja. Chwila, co się dzieje? Co się dzieje? A, co się dzieje? Jak jesteście ciekawi dalszych losów naszego bohatera, to zostawcie łapkę w górę i subika. A teraz się żegnam. Pa!